Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy, a przynajmniej mam nadzieję, że sobie porozmawiamy o Julce Kosterze i Kacprze Błońskim. Ja wiem, że nie jestem kanałem komentarii, ale ten film moim zdaniem musiałam nagrać i bardzo chcę go nagrać, ponieważ bardzo lubię Team X i mam nadzieję, że będziecie rozmawiać tutaj ze mną w komentarzach, o ile YouTube mi nie wyłączy komentarzy, więc zapraszam serdecznie do komentarzy, a jak już jest o zapraszaniu, to tutaj wyświetla się Wam mój Instagram, na którego koniecznie musicie wbić i zafollowować, bo tam też się dzieją różne rzeczy. Często wstawiam jakieś relacje, więc zapraszam Was tam serdecznie, tam już coraz częściej wstawiam jakieś posty czy relacje. Już chcę mieć taki trochę większy kontakt z Wami, jeżeli w ogóle ktokolwiek to ogląda. No i tak, ostatnio natknęłam się na taki filmik, na który chyba niekoniecznie powinnam się natknąć, na który chyba nikt nie powinien się natknąć. Oczywiście ja bardzo szanuję Julkę i Kacpra i ich prywatność, więc ja tego filmiku Wam nie wstawię, w sensie wstawię Wam, ale zblurowany, żeby nie było, że oszukuję z takim filmikiem. I zobaczycie go zblurowanego, on trwa jakąś sekundę czy dwie, więc oglądajcie koniecznie filmik do końca, bo na pewno się gdzieś tutaj pojawi. Ogólnie ship Kacpra i Julki, ja bardzo ich lubię, fajnie ich widzieć razem, nie jestem jakoś super ich fanką w sensie tego shipu i nie jestem w ogóle za bardzo fanką ich shipu, bardzo lubię właśnie na nich patrzeć, ale tak bez przesady, nie tak jak inni, że wymyślają różne dziwne rzeczy, jakieś fanfiction, jakieś tutaj o nich historyjki, tutaj na Instagrama, że wstawiam jakieś takie posty shipowe, nie, nie, nie. Ogólnie też jak mówimy o shipie ich, to mam pomysł, żeby nagrać piosenkę co do ich shipu, więc jeżeli chcecie taką piosenkę usłyszeć, to napiszcie o tym w komentarzu, bo mam na to fajny pomysł. Koniecznie właśnie napiszcie, czy jesteście za ich shipem, czy nie, co o tym wszystkim myślicie, co myślicie o tej sytuacji, o której za chwilę Wam opowiem, bo ja sama nie wiem, co tu się wydarzyło. Tak więc parę dni temu, dokładnie 7, czyli tydzień temu, na Instagramie jednym takim fanowskim Lexi pojawił się filmik, gdzie Julka z Kacprem się pocałowali i podobno jakaś koleżanka albo kolega, znajomi Julki wynieśli to z prywatnego Instagrama. To jest bardzo możliwe, że Julka wstawiła na relację właśnie ją i Kacpra, jak się pocałowali. To jest bardzo szybkie, więc tego nie do końca widać. Wiadomo, że niekoniecznie muszą być razem. Wszyscy, którzy ich shipują, no to oczywiście, że chcą, żeby byli razem, ale no wiadomo, że to mogło być po przyjacielsku, mogło być też dlatego, żeby po prostu sprawdzić, czy tamci jej znajomi tego nie wyniosą, albo jeżeli na przykład ktoś to specjalnie wyniósł, to możliwe, że oni wszystko robią tak, żeby po prostu ich temat nie ucichł. Tak samo z tymi miniaturkami na filmach, gdzie tam niby pocałowali się, coś tam, to żeby po prostu ludzie w to wchodzili. Tak samo Lexi, tutaj macie urywek tego filmu.
Czy Kacper i Julia są w związku? Odpowiedź brzmi, że ja, że oni są coś.
Tak to wygląda, no nie wiem, co ja mam powiedzieć, no. It is what it is.
Właśnie w tym filmiku zacenzurowali, czy Julka i Kacper są razem. To było w filmiku Lexi, gdzie odpowiadała na pytania, których unikała i nikt nie mógł za bardzo się dopatrzyć. Tutaj macie właśnie różne komentarze osób, co oni pisali, co tam może być, więc sami się domyślcie i napiszcie, co wy myślicie, co tam może być powiedziane i w taki właśnie sposób, moim przynajmniej zdaniem, oni to robią tylko pod publikę i pod takie coś, żeby ich temat właśnie nie ucichł i żeby dalej była mowa o tym Kacprze i Julce. No bo jednak tym bardziej oni będą chcieli oglądać dalsze filmy, tym bardziej oni będą mogli pokazywać, że siedzą koło siebie, że robią jakieś tam rzeczy razem, tak samo jak się opiekowali tym dzieckiem razem, chociaż wtedy to chyba nie było aż tak głośno o tym ich shipie. No i właśnie, na różnych filmikach oni pokazują różne rzeczy, jak robią razem, w sensie raczej robią miniaturki, gdzie niby się całują, że się przytulają, coś tam, takie, wiecie, clickbaity. No i chcą, żeby ludzie myśleli, że mogą być razem, że jest taka możliwość, a czy są, to nie wiem, nikt tego nie wie i nie wiemy, czy się dowiemy. Tak więc teraz tutaj wyświetlę Wam ten filmik, o którym mam nadzieję, że nie będzie za głośno, bo nie wiem gdzie, ale Julka podobno prosiła o nieudostępnianie tego, więc ja Wam tutaj zacenzuruję to, zbluruję to i oto ten filmik. Tak on wygląda. Pewnie większość Was jest teraz w szoku. Ja też byłam, jak to zobaczyłam. W sensie wy tego nie widzicie do końca. Ten filmik jest na YouTubie, ale i on jest też w całości. Ja go wezmę z tego Instagrama. Mam nadzieję, że ta osoba się nie pogniewa, bo ona też na pewno skądś to wzięła. I ja to zacenzuruję. Naprawdę ja nie lubię być bardzo chamska, ale nie chcę też, żebyście myśleli, że oszukuję Was z tym, że jest taki oto filmik. On jest w całości niezblurowany, ale nie przesyłajcie tego, bo wiemy, że to wcale nie musi się skończyć dobrze. Niby uszczęśliwia to wiele osób, że Kacper i Julka, chociaż tym filmikiem możliwe, że jeżeli są razem i zrobili taką rzecz, że wrzuciła to Julka na swojego prywatnego Instagrama i to wyciekło, to możliwe, że teraz się ujawnią, bo co to za sens dłużej to trzymać w tajemnicy, w niepewności, no ale któż to wie, jak wy myślicie, jak to może być, czy oni są razem, czy nie są, bo przerobione to to nie jest na pewno. No i tak, moim zdaniem to jest przykre, co się stało. Naprawdę, jeżeli jakiś znajomy Julki naprawdę wyniósł to z jej prywatnego Instagrama, to jest to bardzo, bardzo słabe zachowanie. Ale z drugiej strony też my jako fani, widzowie wiemy, że coś może być na rzeczy <laughs> i wszyscy fani shipu ich Też na pewno się cieszą. Wszystko ma swoje dwie strony, ale wiadomo, że jeżeli teraz będą jakieś komentarze negatywne, bo wiadomo, Julka jest chyba 5 lat młodsza od Kacpra. Ona ma dopiero 16 lat, jest rok młodsza ode mnie. Tak, wygląda na starszą. Ja mam lat 17, Julka ma 16 i ona jest od Kacpra młodsza 5 lat i wiadomo, że będą negatywne komentarze, jeżeli są razem na ten temat też, bo ludzie są okropni, ludzie potrafią być okropni i Julka na pewno o tym wie, nawet jeżeli byliby razem, to na pewno nie chce tego ujawniać też z tego powodu i z powodu hejtu, chociaż wiele osób też by na pewno było, że wow, tak jest, jesteście razem, super, gratulacje, coś tam, szczęście, szczęścia. I no, którym wy bylibyście typem, jesteście za tym czy nie za tym? Mam nadzieję, że chociaż pod tym filmem będzie jakaś tutaj między nami rozmowa w komentarzach. Ja też będę się odzywać, bo czytam każdy komentarz, odpisuję, serduszkuję, więc napiszcie komentarz, przypnę wam serduszko. <laughs> Tak ogólnie moim zdaniem jest to temat rzeka, można gadać i gadać o Julce i Kacprze, chociaż ten film na pewno nie wyszedł jakoś mega długi, to i tak wiele sytuacji by się zapętlało, wiele rzeczy byśmy powtarzali, ale i tak można o tym gadać, bo dużo osób ma dużo opinii. Jeżeli jeszcze by ktoś usiadł tutaj ze mną, to na pewno byłaby o wiele większa, o wiele lepsza dyskusja i wymiana zdań, ale tak to jestem tylko ja i wy, którzy możecie napisać komentarz i mogę sobie z wami podyskutować, porozmawiać w komentarzu. Tylko proszę bez żadnych kłótni, bo wiadomo, każdy ma inną opinię, każdy ma swoje zdanie. No i tak, takie miniaturki, wiadomo, przyciągają, ale mają też swoje złe strony i jakby napędzają też ten ship, napędzają fanów, żeby pisali więcej, chociaż tym właśnie Julka i Kacper mogą zdobyć więcej fanów, więcej obserwatorów, większą sławę. No tak jak mówiłam, wszystko ma swoje dobre i złe strony. No i to chyba byłoby na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że on wam się spodobał i jesteście zadowoleni, że zobaczyliście chociaż trochę tego filmiku, na którym Julka i Kacper się pocałowali. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Nie zapominajcie, żeby subskrybować mój kanał, bo to jest bardzo ważne, bo bardzo dużo osób ogląda, a nie subskrybuje, a mi bardzo, bardzo, bardzo zależy na tych subskrypcjach i na łapkach, bo to bardzo motywuje, naprawdę. Nawet nie wiecie jak, więc możecie też przesłać ten filmik dalej. I do zobaczenia w następnym filmie. Jeszcze tutaj jest mój Instagram, jeszcze raz. Wpadajcie na niego, wpadajcie do Julki i Kacpra, to raczej oni powinni zapromować mnie. <laughs> No ale dobra. Buziaki, mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmie. Możecie też wpadać na poprzedni, w którym otwierałam tę bluzkę i się dowiecie, czy mam złoty bilet i czy jadę do spotkać Julkę i Kacpra. No, buziaki, pa pa.